Reklama. Radio kierowców.
Maciej Sampolski, zapraszam. Nadal trzeba uważać na drogowe utrudnienia między Kazuniem Nowym a Warszawą. Mowa o Krajowej Siódemce w Łomiankach, gdzie na trzysta czterdziestym dziewiątym kilometrze osobówka zderzyła się z pojazdem ciężarowym. Jeden pas w kierunku centrum stolicy wciąż jest zablokowany. Drogowcy jeszcze tych utrudnień nie odwołali. A drogowe problemy trwają także na ekspresowej ósemce. To dla odmiany nie w Warszawie, ale na obwodnicy Wyszkowa. Między węzłami Wyszków Południe, Wyszków Północ na kilometrze ósmym po zderzeniu dwóch aut osobowych zablokowany jest jeden z pasów ruchu w stronę Białegostoku. A zdaniem służb te drogowe problemy powinny niedługo się zakończyć. Ale kłopoty na drodze są też na autostradowej jedynce. Państwo nam te problemy właśnie zgłaszają.
Dobry wieczór. Coś niedobrego dzieje się na wysokości Pelplina tutaj, bo nie, ponieważ e, na jedynce ruch w stronę Trójmiasta się zatrzymał i stoimy, nie wiadomo dlaczego. Jak będziecie Państwo coś wiedzieli, proszę przekazać, o co chodzi. Pozdrawiam.
Bardzo dziękujemy za tą informację. Faktycznie A jeden w stronę Trójmiasta jest zamknięta. Nie wiemy niestety z jakiego powodu, natomiast e, trzeba to miejsce na pewno omijać. Można zjechać na węźle Pelplin na drogę krajową numer dziewięćdziesiąt jeden. Ta trasa krajowa oczywiście prowadzi prosto do centrum Gdańska.
Jest dwudziesta trzecia. Tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki Olaf Warzyński. Łączył rzemiosło najwyższej próby z etosem służby. Jego pokazami zachwycały się tysiące. Tak dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych pisze w mediach społecznościowych o pilocie wojskowym, który zginął wieczorem na radomskim lotnisku. To major Maciej Krakowian z grupy F szesnaście Tiger Demo Team Poland. Pilotowany przez niego samolot F szesnaście rozbił się podczas próbnych akrobacji przed weekendowymi pokazami Airshow. A tak o zmarłym tragicznie pilocie mówił na konferencji prasowej w Radomiu szef M O N u, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Wspaniały lotnik, wspaniały żołnierz Wojska Polskiego służący w trzydziestej pierwszej Bazie Lotnictwa Taktycznego Poznań-Krzesiny. Wieloletni uczestnik różnego rodzaju pokazów.
Do podobnych tragedii dochodziło już wcześniej, zauważył na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery Maciej Szopa z Defense dwadzieścia cztery.
Widać tu pewną niepokojącą regułę, bo rok temu rozbił się samolot M trzysta czterdzieści sześć i też zginął tam polski pilot, też doświadczony, nawet przy bardzo podobnym manewrze. Ta seria powinna dać już nam do myślenia.
W katastrofie nie ucierpiały osoby postronne, a ruszyły już wstępne czynności śledczych. Prowadzi je Wydział do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie, powiedział w T V P Info rzecznik tej prokuratury Piotr Skiba.
Przewiduję, że przez najbliższe kilkanaście godzin będą trwały oględziny miejsca zdarzenia, oględziny tego samolotu. Będziemy chcieli zgromadzić wszystkie części z samolotu, by można było je później przeanalizować.
Pierwsze informacje o pracy śledczych mamy poznać jutro po południu. Pokazy lotnicze Airshow miały się odbyć w Radomiu w weekend. Po dzisiejszej tragedii impreza została odwołana. Komisja Europejska proponuje zniesienie ceł na towary przemysłowe ze Stanów Zjednoczonych. Bruksela spełnia tym samym żądania Donalda Trumpa. Od tej decyzji prezydent U S A uzależniał bowiem obniżenie ceł na samochody eksportowane z Europy do jego kraju.
To konsekwencja unijno-amerykańskiego porozumienia, które choć faworyzuje Stany Zjednoczone, to jednak pozwoliło uniknąć wojny handlowej. Europejskie samochody eksportowane do U S A już wcześniej zostały obłożone cłami w wysokości dwudziestu siedmiu i pół procent. By te stawki spadły do piętnastu procent, Unia musiała spełnić kilka warunków. Przede wszystkim znieść cła na towary przemysłowe z U S A i zapewnić preferencyjny dostęp do amerykańskich owoców morza oraz niektórych produktów rolnych. Komisja Europejska poinformowała, że takie uzgodnienia pozwolą producentom samochodów zaoszczędzić ponad pięćset milionów euro na cłach, które zostałyby zapłacone w ciągu zaledwie jednego miesiąca. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Ponad dwadzieścia jednostek strażackich w akcji w Dąbrowie Rzeczyckiej na Podkarpaciu płoną nieużytki. Łącznie mogło spalić się nawet piętnaście hektarów, powiedział rzecznik Straży Pożarnej w Stalowej Woli Krystian Bąk.
W gaszeniu pożaru pomógł dromader, czyli taki samolot, który zrzucał wodę na palące się nieużytki. Działania zastępów polegały na obronie okolicznych obiektów i budynków mieszkalnych jednorodzinnych.
Trwa dogaszanie ognia. Przyczyny pożaru na razie nie są znane.
To są aktualności Jedynki.
Remont zapory na Jeziorze Pilchowickim w województwie dolnośląskim opóźniony. O miesiąc przesunął się termin wyłonienia wykonawcy naprawy tamy na rzece Bóbr. Mieszkańcy miasta Wleń, które ucierpiało we wrześniowej powodzi, boją się kolejnych zalań.
Wiadomo, co znaczy zalana plantacja. To już jest w danym roku zbiór zerowy i dla nas uregulowanie tego zbiornika jest to kwestia bezpieczeństwa.
Naprawa tamy poprawi bezpieczeństwo, jednak władzom Wlenia zależy również na modernizacji. Ta jest przewidziana w rozszerzeniu przetargu, mówi burmistrz Wlenia Artur Zych.
Jeżeli będzie ta modernizacja, to następni ludzie, którzy będą musieli się mierzyć z kwestią powodzi, będą spokojniejsi, bo będą mogli puścić więcej wody w obręb, bo on przyjmie więcej wody i spłaszczyć falę powodziową, czyli być może w ogóle tych powodzi nie musiałoby być.
Czy będzie to naprawa, czy modernizacja tamy, będzie wiadomo dwudziestego piątego września. Polski Pen Klub za dwa miesiące skończy sto lat. Został założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przez Stefana Żeromskiego. Miał na celu promowanie przyjaźni oraz intelektualnej współpracy pomiędzy pisarzami. Słowo pisane spełnia istotną rolę w rozwoju, ale nie tylko, mówiła w radiowej Trójce tłumaczka członkini Unii Literackiej Justyna Czechowska.
Zastanawiamy się wciąż, jak to jest, że mija sto lat, pisarze walczą, piszą. Wydawałoby się, że pióro naprawdę jest jakąś bronią, a tymczasem sytuacja na świecie pisarzy i dziennikarzy, o których ostatnio dużo więcej się mówi być może niż o pisarzach, jest naprawdę dramatyczna.
Z okazji obchodów stulecia Polskiego Pen Klubu w Krakowie zostanie zorganizowany Kongres Międzynarodowej Federacji PEN. To były aktualności programu pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
W nocy miejscami przelotne opady deszczu, może też zagrzmieć. Temperatura minimalna od piętnastu stopni na północy, dwadzieścia na południowym wschodzie do dwudziestu trzech, miejscami na południu.
Jedynka. Polskie Radio. Autopromocja.